Cześć, witajcie na kanale Wiadomości Polityczne. Dziś przedstawimy 5 największych skandali związanych z Szymonem Hołownią, marszałkiem Sejmu. 1. Zarzut o zdjęcie z nielegalnymi imigrantami. 2025 rok. W maju 2025 roku na Platformie X pojawiły się zarzuty, że Szymon Hołownia miał robić zdjęcia z nielegalnymi imigrantami, co miało sugerować jego poparcie dla nielegalnej migracji. Sprawa ta została szybko podchwycona przez niektórych użytkowników na Twitterze, którzy twierdzili, że widzieli te zdjęcia i kwestionowali orzeczenie sądu, który w trybie wyborczym uznał, że takie zdjęcia nie istnieją. Użytkownik @D. Chrzanowski podkreślił brak wiarygodności tych zarzutów, wskazując, że nie ma dowodów na ich poparcie. Sprawa wywołała dyskusję w mediach społecznościowych, ale brak konkretnych materiałów dowodowych sprawił, że pozostała w poziomie spekulacji. Kontekst tej kontrowersji był związany z gorącą debatą na temat polityki migracyjnej w Polsce, szczególnie w kontekście sytuacji na granicy z Białorusią. Hołownia, jako lider Polski 2050, prezentował umiarkowane stanowisko w kwestii migracji, popierając humanitarne podejście, ale jednocześnie szanując prawo państwa do kontroli jego granic. Zarzuty o zdjęcia mogły być próbą zdyskredytowania go w oczach wyborców o bardziej konserwatywnych poglądach. Dla niektórych migracja jest tematem wrażliwym. Brak zdjęć lub innych dowodów sprawił jednak, że sprawa nie zyskała większego rozgłosu w tradycyjnych mediach. Hołownia i jego sztab nie odnieśli się bezpośrednio do tych oskarżeń, prawdopodobnie uznając je za bezpodstawne. Orzeczenie sądu w trybie wyborczym, które uznało zarzuty za fałszywe, dodatkowo osłabiło ich wiarygodność. Niemniej jednak w mediach społecznościowych temat ten wywołał pewne emocje, szczególnie wśród przeciwników Hołowni, którzy wykorzystywali go do budowania narracji o rzekomej naiwności wobec migracji. Sprawa ta była przykładem, jak dezinformacja w mediach społecznościowych może wpływać na wizerunek polityka, nawet jeśli brakuje solidnych dowodów. Wpływ tej kontrowersji na kampanię Hołowni był minimalny, ale pokazał, jak łatwo można manipulować opinią publiczną za pomocą niepotwierdzonych informacji. Szybkie orzeczenie sądu pomogło zneutralizować potencjalne szkody, ale incydent ten podkreślił znaczenie weryfikacji informacji w erze mediów społecznościowych. Hołownia, jako doświadczony polityk, musiał zachować ostrożność w swoich publicznych działaniach, aby uniknąć podobnych zarzutów w przyszłości. 2. Kontrowersyjny występ w Kropce nad i. 2020 rok. Podczas kampanii prezydenckiej w 2020 roku Szymon Hołownia wywołał kontrowersję swoim występem w programie Kropka nad i Moniki Olejnik, gdzie użył ostrych słów wobec Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, nazywając ją ciocią i określając jej kampanię mianem truchła. Te komentarze, choć wypowiedziane w emocjonalnym tonie, zostały uznane przez część mediów i komentatorów za nietaktowne i zbyt osobiste, co zburzyło wizerunek Hołowni jako wyważonego i empatycznego kandydata. Sprawa ta była szeroko omawiana w kontekście jego zdolności do utrzymania spokoju pod presją oraz pytania, czy jego retoryka jest odpowiednia dla osoby aspirującej na urząd prezydenta. Występ miał miejsce w kluczowym momencie kampanii, gdy Hołownia starał się zdobyć poparcie wyborców Platformy Obywatelskiej, partii Kidawy-Błońskiej, jednocześnie dystansując się od politycznego establishmentu. Jego słowa mogły zostać odebrane jako próba zdyskredytowania konkurentki, ale ich ton i forma wywołały krytykę, szczególnie wśród zwolenników PO. Media, takie jak Gazeta Wyborcza czy portale internetowe, podkreślały, że Hołownia, który promował się jako kandydat jedności, pokazał w tym momencie brak dyplomacji. Komentarze te były również wykorzystywane przez jego przeciwników politycznych do podważania jego dojrzałości politycznej. Hołownia tłumaczył później, że jego słowa były spontaniczne i wynikały z frustracji związanej z dynamiką kampanii, w której czuł się marginalizowany przez większe partie. Przeprosił za formę wypowiedzi, ale podkreślił, że jego intencją nie było obrażenie Kidawy Błońskiej, a jedynie krytyka strategii jej kampanii. Przeprosiny te załagodziły część krytyki, ale incydent pozostawił wrażenie, że Hołownia może tracić panowanie nad sobą w stresujących sytuacjach, co było niekorzystne dla jego wizerunku. Media społecznościowe, w tym Twitter, podchwyciły temat, a użytkownicy dzielili się na tych, którzy uważali jego słowa za szczere i tych, którzy widzieli w nim brak klasy. Sprawa ta, choć nie była skandalem na miarę poważnych nadużyć, rzuciła cień na kampanię Hołowni, który musiał zmierzyć się z zarzutami o brak doświadczenia w polityce na najwyższym poziomie. Była to jednak cenna lekcja dla przyszłej kariery, ponieważ w kolejnych latach Hołownia bardziej kontrolował swoje wypowiedzi publiczne, unikając podobnych wpadek. Incydent ten pokazał również, jak media mogą wyolbrzymiać pojedyncze wypowiedzi, szczególnie w gorącym okresie wyborczym. 3. Spotkanie z Witoldem Karczewskim i zarzuty powiązane z Łukaszenką. 2025 rok. W marcu 2025 roku na platformie X pojawił się post użytkownika @Śliwka Andrzej, który twierdził, że Szymon Hołownia spotkał się z Witoldem Karczewskim, biznesmenem rzekomo powiązanym z reżimem Aleksandra Łukaszenki oraz oskarżonym o próbę przekupstwa kenijskiego ministra. Post określił to spotkanie jako gigantyczny skandal, sugerując, że Hołownia jako kandydat na prezydenta prowadzi podejrzane kontakty, które mogą podważyć jego wiarygodność jako polityka proeuropejskiego i prodemokratycznego. Zarzuty te były jednak oparte na niepotwierdzonych informacjach, a brak niezależnych źródeł takich jak relacje medialne czy oficjalne dokumenty czyni tę sprawę wysoce spekulatywną. Sytuacja miała miejsce w trakcie kampanii prezydenckiej, gdy Hołownia budował wizerunek kandydata niezależnego, skoncentrowanego na wartościach demokratycznych i integracji europejskiej. Oskarżenia o spotkanie z osobą rzekomo związaną z Łukaszenką, autorytarnym przywódcą Białorusi, było potencjalnie bardzo szkodliwe, ponieważ mogły sugerować hipokryzję lub brak przejrzystości w działaniach. Karczewski, według niektórych doniesień, miał być zamieszany w kontrowersyjne interesy, co dodatkowo podsycało spekulacje. Jednak brak szczegółów, takich jak data, miejsce czy cel rzekomego spotkania oraz fakt, że informacje pochodziły głównie z mediów społecznościowych, ograniczały powagę tych zarzutów. Hołownia i jego sztab nie odnieśli się publicznie do tych oskarżeń w sposób bezpośredni, co może wynikać z niskiej wiarygodności lub strategii unikania eskalacji spekulacji. Brak reakcji mógł jednak zostać odebrany przez niektórych jako milczące przyznanie się do winy, choć bardziej prawdopodobne jest to, że uznali sprawę za niewartą komentarza. Media społecznościowe, takie jak X, odegrały kluczową rolę w rozpatrzeniu tych zarzutów, ale jednocześnie ujawniły ich ograniczenia, ponieważ użytkownicy taki jak Małpa, Śliwka Andrzej nie przedstawili dowodów na poparcie swoich twierdzeń. W efekcie sprawa pozostała na poziomie plotki, choć wywołała pewne dyskusje wśród Wpływ tej kontrowersji na kampanię Hołowni był ograniczony, ale pokazał, jak łatwo media społecznościowe mogą generować narracje szkodzące wizerunkowi polityka. Zarzuty o powiązania z Łukaszenką były szczególnie problematyczne w kontekście polskiej polityki, która jest bardzo wyczulona na kwestie związane z Białorusią i Rosją. Brak potwierdzenia tych informacji sprawił jednak, że sprawa szybko straciła na znaczeniu. Choć mogła wpłynąć na postrzeganie Hołowni przez niektórych wyborców, głównie sceptycznych nastawionych do niego, to nie był to kamień milowy w jego karierze. 4. Zarzuty o nielegalne finansowanie kampanii wyborczej w 2025 roku. W maju 2025 roku Szymon Hołownia, pełniący funkcję marszałka Sejmu i kandydata na prezydenta, został oskarżony o rzekome nadużycie swojego urzędu w celu finansowania kampanii wyborczej. Zarzuty te pojawiły się przede wszystkim na platformie X, gdzie użytkownik @mwos.pl opublikował post sugerujący, że Hołownia łamie regulamin Sejmu, wykorzystując stanowisko marszałka do promocji swojej kandydatury. Chodziło o rzekome wykorzystywanie środków publicznych, takich jak podróże służbowe czy zasoby biura marszałka, do działań kampanijnych, co miało stanowić naruszenie zasad etyki urzędniczej i prawa wyborczego. Sprawa ta wywołała gorące dyskusje w mediach społecznościowych, ale brak jest konkretnych dowodów, takich jak dokumenty czy zeznania świadków, które jednoznacznie potwierdziłyby lub zaprzeczyły tym zarzutom. Kontekst tej kontrowersji był związany z intensywną kampanią prezydencką w 2025 roku, w której Hołownia był jednym z głównych kandydatów. Jako marszałek Sejmu miał dostęp do zasobów i możliwości, które mogły być postrzegane jako dające mu nieuczciwą przewagę nad innymi kandydatami. Krytycy, w tym użytkownicy X, wskazywali na jego liczne wystąpienia publiczne i obecność w mediach jako dowód na rzekome nadużycia. Zwolennicy Hołowni argumentowali jednak, że tego typu działania są naturalną częścią pracy marszałka, który z racji swojego stanowiska jest często zapraszany do mediów i uczestniczy w wydarzeniach publicznych. Granica między obowiązkami urzędowymi a kampanią wyborczą jest często trudna do ustalenia, co sprawiało, że zarzuty te były trudne do zweryfikowania. Hołownia i jego sztab zaprzeczyli oskarżeniom, podkreślając, że wszystkie działania kampanijne są finansowane zgodnie z prawem, a jego praca jako marszałka jest oddzielona od aktywności wyborczej. Brak transparentnych dowodów ze strony oskarżycieli, takich jak szczegółowe raporty finansowe czy konkretne przykłady nadużyć, sprawiły, że sprawa pozostała w dużej mierze spekulatywna. Niemniej jednak w mediach społecznościowych, takich jak X, temat ten był szeroko komentowany, a niektórzy użytkownicy wyrażali oburzenie, sugerując, że Hołownia wykorzystuje swoją pozycję do budowania popularności. Inni bronili go, wskazując, że podobne zarzuty pojawiają się w przypadku niemal każdego polityka na wysokim stanowisku w czasie kampanii. Skandal, choć głośny w mediach społecznościowych, nie znalazł szerszego odzwierciedlenia w tradycyjnych mediach, co może sugerować, że był to bardziej przejaw politycznej walki niż rzeczywisty problem. Wizerunek Hołowni oparty na transparentności i uczciwości mógł ucierpieć w oczach niektórych wyborców, ale brak konkretnych dowodów ograniczył wpływ tej sprawy. Było to jednak przypomnienie, że wysokie stanowiska publiczne wiążą się z ciągłą kontrolą i ryzykiem takich oskarżeń, szczególnie w gorącym okresie wyborczym. Hołownia jako doświadczony polityk musiał działać ostrożnie, aby unikać dalszego podsycania spekulacji.
5. Wykorzystywanie wizerunku Szymona Hołowni w oszustwach kryptowalutowych w 2020 roku. W 2020 roku Szymon Hołownia, wtedy jeszcze kandydat na prezydenta Polski, znalazł się w centrum kontrowersji związanej z bezprawnym wykorzystywaniem jego wizerunku w oszustwach kryptowalutowych. Sprawa ta nie była skandalem wynikającym z działań samego Hołowni, lecz raczej przykładem, jak jego popularność została wykorzystana przez przestępców do realizacji nielegalnych schematów. Oszuści, operujący głównie w internecie, tworzyli fałszywe reklamy i strony internetowe, które sugerowały, że Hołownia promuje inwestycje w kryptowaluty, obiecujące szybkie i wysokie zyski. Reklamy te często zawierały sfałszowane wypowiedzi Hołowni, których miał rzekomo zachęcić do inwestowania w podejrzane platformy, takie jak schematy typu Ponzi. W rzeczywistości Hołownia nie miał żadnego związku z tymi działaniami, a jego wizerunek został użyty bez zgody. W podobny sposób wykorzystywano wizerunki innych osób, takich jak Maciej Orłoś czy Robert Lewandowski, co wskazywało na szerszy problem oszustw internetowych w Polsce. Sprawa wybuchła w trakcie kampanii prezydenckiej, gdy Hołownia budował wizerunek niezależnego kandydata, wolnego od politycznych powiązań i skandali. Oszustwa kryptowalutowe, choć nie były jego winą, rzuciły cień na jego działalność, ponieważ niektórzy odbiorcy mogli błędnie powiązać jego nazwisko z podejrzanymi inwestycjami. Hołownia i jego zespół szybko zareagowali, wydając oświadczenie, w którym podkreślili, że jest to próba oszustwa i zaapelowali do opinii publicznej o ostrożność wobec fałszywych reklam. Ostrzegali przed klikaniem w podejrzane linki i dokonywaniem wpłat na nieznane platformy. Sytuacja ta była szczególnie problematyczna, ponieważ kampania Hołowni opierała się na budowaniu zaufania i transparentności, a oszustwa mogły podważyć jego wiarygodność w oczach mniej uważnych odbiorców. Działania oszustów były częścią większego trendu wykorzystywania wizerunków celebrytów i polityków w Polsce, co wskazuje na to, że Hołownia nie był jedynym celem. Jednak fakt, że jego nazwisko znalazło się w takich schematach, wywołało dyskusję na temat bezpieczeństwa cyfrowego i odpowiedzialności publicznych postaci za ochronę swojego wizerunku. Media społecznościowe, w tym ówczesny Twitter, teraz X, odgrywały kluczową rolę w nagłośnieniu sprawy, ale też w szerzeniu dezinformacji, ponieważ niektóre posty mogły sugerować, że Hołownia świadomie wspierał oszustów, co było nieprawdą. Hołownia podjął kroki prawne, aby ściągać odpowiedzialnych za nadużycia, choć schwytanie sprawców oszustw internetowych jest niezwykle trudne ze względu na ich anonimowość i międzynarodowy charakter działań. Wpływ tej sytuacji na karierę Hołowni był ograniczony, ale pokazał, jak łatwo wizerunek publiczny może zostać wykorzystany w sposób szkodliwy. Sprawa ta była również lekcją dla opinii publicznej na temat zagrożeń związanych z inwestycjami online i konieczności weryfikacji źródeł informacji. Choć nie była to wina Hołowni, incydent ten podkreślił wyzwania związane z ochroną wizerunku w erze cyfrowej, szczególnie dla polityków i celebrytów, których nazwiska są rozpatrywane ostatecznie. Szybka reakcja Hołowni i jasne komunikaty pomogły zminimalizować szkody wizerunkowe, ale sprawa ta pozostała jednym z najbardziej medialnych wydarzeń związanych z jego nazwiskiem w 2020 roku. To już wszystko w dzisiejszym odcinku, a jeżeli chcecie być na bieżąco z wiadomościami politycznymi, to subskrybujcie nasz kanał. Dziękuję za uwagę.